Wow, jaki syf w pokoju. Masakra. Taram tam tam. Taram tam tam. Coś słychać, nie słychać, nie ciekaw. O mój Boże. No, witam serdecznie, witam, witam. Słychać mnie? W miarę normalnie? Ja pierdzielę, łapę po farbach. Jej, uuu. No, dobra, przynajmniej mikrofon podłączyłem dobrze, bo kamerę podłączyłem źle i leci obraz z laptopa. Tak. W ogóle bardzo podoba mi się ten z tyłu, jak wygląda plakat, gdyż wygląda teraz jak totalne malarstwo abstrakcyjne. <laughs> Też super paranoja. Masakra. Nie, widzę, że raczej dzisiaj z racji, że młoda trudno usypiała, więc o 21 siadanie przy, co ja mówię, przy 21 godzinie siadanie i właściwie zaczynanie jakiegokolwiek konkretnego tematu to chyba nie jest dobry pomysł. No widzę, lampę trzeba wyłączyć. O Jezu. Gdzie to jest lampa? Jesus. No, trochę lepiej, minimalnie. Witam serdecznie drugą osobę. Bo z jednej strony, widzicie, chciałem bardzo, bardzo kusi mnie podzielić się z wami moimi przemyśleniami dotyczącymi systemu Star Wars, który prowadzę parę miesięcy. Może nie są to najbardziej oryginalne przemyślenia, znaczy może ktoś na nie wpadł przede mną i zapewne tak jest, ale wydaje mi się, że Nie wiem, jeśli ktoś z Was chce spróbować, ktoś z Was chce sobie zobaczyć, jak można zagrać sobie w ten system, jak można pograć sobie w świecie magicznych Gwiezdnych Wojen w dosyć prosty sposób, to wydaje mi się, że jakieś tam do tego, może nie jestem ekspertem, ale jakieś proste założenia mógłbym, czy też rady mógłbym wam udzielić. No cóż, Ja. A z drugiej strony dzisiaj czytając blog Daily Krakena i widząc, jakie wspaniałe tytuły mają się pojawić w roku 2022, to aż mnie tknęło, że może jednak, kurde, może jednak po prostu odnieść się do tego, bo przecież to jest temat, który będzie teraz w jakiś sposób krążył w najbliższych dniach. I to rusza zbiórka od Gramela i na dniach ma się okazać pełno systemów, a właściwie okazało się, że już w ciągu tego roku ukazało się kilka tytułów, o których nie miałem pojęcia w ogóle, że istnieją i pewnie część środowiska też nie miała pojęcia, no ale wychodzą różne tam strzygi i inne rzeczy. Wiecie. Dobrze, więc spróbujmy jednak z tym naszym wspaniałym Star Warsem pojechać. Może pomimo tego długiego rozwlekania, może jednak uda się coś sensownego z tym chwycić. Kurde. Łapy mam całe uwalone od malowania figurek, które klepię teraz ostatni tydzień, więc sorry. Widzicie, Gwiezdne Wojny są systemem, który chodził za moimi graczami przez dłuższy czas. Miasto Mgły, super fajna sprawa, nie wiem, no gdzieś tam leci do mnie w którejś paczce na pewno starter do Miasta Mgły, bo teraz był dodawany chyba do prawie każdego zamówienia u Black Monków, w związku z czym na pewno gdzieś tam będę siedział, będę grał, będę ogrywał Miasto Mgły, gdyż na pewno szata graficzna mi się strasznie podoba, ta kolorystyka postaci, nie wiem, farby, barwa, nie wiem, coś tam. Ja jestem wzrokowcem i dla mnie po prostu kolorystycznie Miasta Mgły są genialne.
A co do grywalności, to już to ja to muszę zobaczyć w własnych rękach. Takie tam oglądanie, jak się gra w internecie, to nie jest do końca mój typ rozgrywki. Niemniej, no czekając, <laughs> to co, to może jednak tak o tych nowościach, co? W takim razie przechodzimy. Nie ma sprawy, ja jestem w stanie przejść do nowości. Bo ja widzę, że to jest temat, który bardziej będzie adekwatny. Nie ma sprawy. Może być i tak. Patrząc sobie na rzeczy, które mają wyjść w najbliższym roku, jadąc od początku, co mam właściwie tak, co wyszło już. Cicha noc od Gramela. Nie kojarzę. Dungeon World. Nie ruszałem. Noir, Strzygi. Zginione światy, inne historie. To rusza jutro. Jestem ciekaw, jestem ciekaw. Jak tutaj będzie udało. Partyzant Podmieńcy, nie mam pojęcia w ogóle, co się jest, Strzygi. Glina kryminalna gra fabularna. Co rozumiem, że coś w stylu pewnie co Alice, tak? Takie tam RPGowe granie, które... Okej. Raveloft, Strzygi. Okej. Elektronica Miasta. Okej. Warlock 7 lutego. To jest ciekawa jakaś rzecz, która trochę mnie zastanawia i dziś rozważam rzucenie się na tą zbiórkę. Ultraviolet Grasslands, nie znam, pierwsze. Strzygi, nie? Dzieciaki na rowerach. Kusi mnie to, żeby spróbować. Sama ta konwencja jest bardzo kusząca i wiem, że chyba moi znajomi próbowali męczyć to wszystko na Zew Cthulhu. A, jakiś taki dedykowany system. Tales of from the Loop jakoś padło. A może to. Mutant Rok zerowy. Nie ruszałem tego. Wiem, że chciałem przez chwilę i zastanawiałem się, ale olałem to. Miasto Mgły, Przewodnik Gracza, niby styczeń, jakoś tam leci, leci. Zobaczymy. W styczniu Duna do PDF do Duny oraz w marcu wysyłka.
Jestem ciekaw. Jestem ciekaw. Jestem ciekaw Duny w kontekście przygód tak naprawdę i tego, jak bardzo odnieść można, jak można bardzo, jak to powiedzieć, odgrywać przygody, które dzieją się w świecie, gdzie właściwie wszystko zależy od wielkich intryg. A nie wiem, no bardzo jestem ciekaw tego wszystkiego. Całego zestawu Mistrza Gry, tego wszystkiego. Age of Sigmar, Soulbound. No nie wiem, wiem, że u mnie nikt raczej w to nie zagra ze znajomych. Warhammer 40, Wrath and Glory. No wątpię. Wiem, że znajomi siedzą, grabią w Dark Heresy 2 i to raczej też nie ma szans, żeby było jakoś ciekawe. Liber Chaotica. To jest coś, co jeszcze mnie kusi. Jeszcze mnie kusi. Conan, połowa lutego. No, na pewno kupię podstawkę, a z racji, że <laughs> w tym roku nie wyjdzie już nic do niego, to raczej nie wiem. No jestem ciekaw. Conan jest dla mnie bardzo, bardzo dużą zagadką. To jest system, który posiada tak dużo dodatków, że no nie wiem, no bez wydawania, nie wiem, 4, 5 dodatków rocznie, to jest będzie wydawane do 2030 roku. Ach, nie wiem, no bardzo specyficzny system i nie wiem, czy on gdzieś wbije się tak naprawdę pomiędzy Warhammera, pomiędzy DDK i czy tam tę nową linię jakichś OSR-ów, które wszyscy grają. Obcy, niszczyciel światów. Nie wiem, Obcy to jest <laughs> czarna magia dla mnie. Malleus Monstrorum. No fajnie, fajnie, potwory, bestiariusz. No czy nigdy nie sądziłem, że będę potrzebował bestiariusza do Zew Cthulhu. Naprawdę to jest dla mnie zagadka, że dało się to stworzyć, przepchnąć, sprzedawane jest, że ja to kupiłem. To jest okej. Księga Stłoczonych Bestii, Never Going Home. Nie wiem. Jej, kostki narracyjne do Genesisa wyjdą gdzieś w marcu. Spoko, spoko. Bardzo mi się przydadzą, bo nie mam, a gdzieś tam podstawka się kurzy. Mity wojny ze Cthulhu. O, to mnie kusi. Czy z Cthulhu? Nie, czy z Cthulhu? Nie. Starter Genesis Twilight Imperium. Starter. Jeśli to jest typowy starter, to na pewno nie. Kroniki Zamku Awail. Genesis D&D. Okay. K2 Genesis. Okay. I w pierwszym, drugim kwartale Genesis. I can't dance, I can.
Mistrz gry, dobra. Czy z którą 5, Cyberpunk Red, Interface Red. Podejrzewam, że nie. Cyberpunk też leży odłogiem i zapowiada się, żeby ktokolwiek to zagrał. Księga Szeptów Never Going Home, Miasto Mgły, Przewodnik Mistrzyni Ceremonii. No nie wiem. Nie mam pojęcia. Zobaczymy, jak podejdzie ten wcześniejszy podręcznik. Mothership, nie. Horizon. Spoko. Czekam. Zona Sekret Czarnobyla. Może być spoko. Ale to... Znaczy... Beyond Darkness and Madness do kultu. Sierpień. Jeżeli jakaś rozbudowa systemu i świata, to spoko. Jeżeli to jest zwykłe przygody, to na pewno ominę. Defiant, wakacje? No spoko. To jest ciekawa rzecz. Mi się wydaje. Cień Władcy Demonów. Czekam, czekam. Krainy Terrinoth do Genesisa. Super sprawa. Przez którą nie, przez którą nie. Fallout D20, wrzesień. No jak nie, jak tak. Fallout D20, 2D20, no kurczę felek, no. Jakby nie patrzeć, ile? 30 lat czekamy na Fallouta takiego, żeby zagrać sobie oficjalnie, legalnie, RPG takiego konkretnego, no. Jasne. <laughs> Jasne, że kupię tylko Fallouta, jasny gwint, no. Jedyny pierścień, Black Monk, trzeci kwartał. Kurde, może z ciekawości. Pewnie z ciekawości zapatrzę się w podstawkę, ewentualnie jeśli nie będzie chodził, to opuszczę. No. To jest jednak świat Tolkiena to jednak jest klasyka i kurde, no aż wstyd nie mieć żadnego RPG, który się dzieje w tym świecie. Horror w Orient Expressie od Black Monka w trzecim kwartale. Kurde, no. Nie grałem w tą starą wersję, więc wypadałoby zaopatrzyć się w nową. Przez którą? No. Datapack. No nie. Jest tam były jakieś dodatki. O, druga inkwizycja do Wampira. Nie wiem, ja gdzieś w sobie zbieram te wszystkie dodatki do Wampira, co wychodzą do najnowszej edycji, mając nadzieję, że kiedyś uda się zebrać graczy, którzy będą chcieli pociągnąć jakąś fajną kampanię w piątą edycję Wampirka. Wszystko tam się buduje, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Kult, pewnie nope. Samotność przeciw falom, nie. Żadnych tam misji one on one, żadnych misji samotnych. Android czy New Angeles do Genesiska, przełom 22-23. W sumie tak, czemu nie? No, czemu nie? I pozostałe rzeczy właściwie szkoda właściwie, przepraszam, szkoda właściwie, że cała właściwie linia Kopernikusa jest kurczę bez dat, bo to jednak szkoda.
O, mikrofonie, co ty robisz? Nie rób tak. No. Ja, cała linia Kopernikusa to jest dla mnie dużo oczekiwania. Tu jeszcze 15 tytułów, to absolutnie nie mam pojęcia. Witcher, no. Witcher pewnie dla zasady. Warhammer tak. 40 pewnie nie. Dobra. Powiedzmy tak. System w miarę działa, internet jest, wszystko jest stabilne, jakoś to się wszystko leci. Więc wydaje mi się, że trzeba będzie pomału ruszyć z tymi porannymi, regularnymi sobie spotkaniami. No ja widzę, że tutaj, że spotkanie, czy to jest wieczór, czy ranek, to jakoś specjalnie szału się nie osiągnę. W związku z czym raczej wrócę do tych porannych spotkań, kiedy to na spokojnie można sobie usiąść i muszę ustalić. Zobaczyć, jak się rodzinnie uda to wszystko ustawić. To tyle. No to tyle, no co tu będę specjalnie przedłużał. Jeżeli jakby powiedzieć, tutaj specjalnie się tutaj szał nie dzieje. Dlatego wydaje mi się, że to nie ma co tego przedłużać. Zaproponuję jakieś konkretne spotkanie z konkretnym terminem. Wy przyjdziecie, ja poprowadzę coś ciekawego. Głównie chciałbym mimo wszystko skupić się na low prepowych misjach, na low prepowych sesjach, które pozwalają podejść sensownie, ale i na spokojnie, i zdrowo, z takim dużym dystansem, ale i z jakimś takim pomysłem do prowadzenia sesji. I mam nadzieję, że wtedy, że Wam się to spodoba, jakieś moje porady tutaj, kilkanaście lat i ostatnie kilka lat jakiegoś takiego przemyślenia spowoduje, że gdzieś to przyniesie pozytywne efekty. Tymczasem super fajnie, dzięki za uwagę, dzięki za krótkie obejrzenie tego, co tutaj gadałem. To tyle, no do zobaczyska. Mam nadzieję, że jeszcze w tym tygodniu jakoś uda się wbić sensowny termin. Podejrzewam, że gdzieś koło piątku. Do zobaczyska i cześć, cześć.